Ven, Señor Jesús, Maranatha.
Dziś uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej. I spotykamy dzisiaj Maryję i Jezusa na jednej uroczystości, na jednym weselu, na jednej, można powiedzieć, imprezie w Kanie Galilejskiej. Podczas tej uroczystości pada taka sentencja mądrościowa. My czasami szukamy takich sformułowań, takich zdań krótkich, ale jednocześnie naznaczonych wielką mądrością, które stają się takim leitmotivem dla naszego życia, taką myślą przewodnią dla naszego postępowania. No to dzisiaj taką myśl przewodnią otrzymujemy od Maryi, kiedy mówi także do nas: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To jest bardzo ciekawe sformułowanie. Dlatego, że Maryja nie zachęca do tego, byśmy próbowali rozumieć wszystkie decyzje Boga, ale byśmy robili wszystko, co On nam powie. Maryja jest świadkiem realizowania tej sentencji w swoim własnym życiu. Niewiele rozumie z tego, co się wydarzyło w czasie zwiastowania. Naprawdę niewiele rozumiała ze słów Symeona, kiedy ten mówił jej o mieczach boleści i o tym, że Jezus będzie przeznaczony na upadek, na powstanie wielu. Niewiele z tego rozumie, ale poddaje się temu słowu. Idzie za tym słowem. Jest posłuszna Bogu, pomimo tego, że niewiele rozumie. Dzisiaj my jesteśmy do tego zachęceni. Zachęceni przez to opowiadanie o Kanie Galilejskiej, w której objawia się jakaś wielka hojność Boga, która stoi za naszym posłuszeństwem. Jeżeli rzeczywiście zrobimy wszystko, co Bóg nam powie, to w naszym życiu, w twoim i w moim życiu objawi się miłość Boża, jakaś Jego łaska w ogromnej hojności. Jezus zamienia wodę w wino. Czyni tego wina bardzo dużo. To jest ponad 500 litrów wina. Tego wina nie było wcale aż tyle potrzeba. Nie wiem, czy ktoś z was był na weselu, w którym wypito 500 litrów wina. Mam nadzieję, że nie. Ale to pokazuje aż taką przesadę Boga w łaskawości. Jeżeli poddamy się temu słowu, jeżeli zrobimy wszystko, co nam Jezus powie, to w naszym życiu, w twoim, moim, hojność Bożej łaski objawi się w taki sam sposób, tak samo hojny.
Maranatha. Гряди, Господи, Maranatha. Гряди, Господи, Maranatha. Гряди, Господи, Maranatha.